Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie otworzył wystawę plakatów pod tytułem Ale dobre. Ekspozycja to jedno ze znalezisk, w którego posiadanie MOK wszedł pod koniec epoki Polski Ludowej.
Miejski Ośrodek Kultury tak naprawdę wszedł w posiadanie tych plakatów zupełnym przypadkiem. Pod koniec lat 80., kiedy zamykało się kino Polonia, znajdujące się na ulicy Chrobrego, po prostu przy scenie znalazła się taka góra plakatów na stos, spory stos. I ten stos trafił do Miejskiego Ośrodka Kultury. My od tamtego czasu jako ośrodek wykorzystywaliśmy te plakaty z tego stosu. One zostały częściowo przebrane, przygotowane, ale tak naprawdę i koleżanki moje Jania i Iwona jakby pokazywały je już kilka razy i być może gnieźnianie pamiętają niekiedy takie prezentacje właśnie plakatów z tego zbioru. Ale po przeprowadzce, po zakończonym remoncie my jakby dobieramy się do nich na nowo. No i tytuł w ogóle tej wystawy jest nieprzypadkowy, bo Ale dobre odnosi się trochę do kanału filmowego i do znanego festiwalu Ale Kino, ale też jest takim okrzykiem, który ja z siebie wydawałam, kiedy po prostu co chwilę odkrywałam no, świetne projekty bardzo znanych polskich grafików, plakacistów, artystów do bardzo różnych filmów, bo oczywiście są to plakaty filmowe. Częściowo twórcy są związani z Polską Szkołą Plakatu. To jest bardzo fascynujące zjawisko w polskiej sztuce, w polskiej i światowej sztuce XX wieku, ale nie wszyscy do niej należą. To nie ma znaczenia, bo wszystkie te plakaty są bardzo ciekawe i w różnoraki sposób odnoszą się do filmów, o których opowiadają, czy jakby których dotyczą.
Napisy dziś mówią do nas o czymś nieoczywistym, często brzmią tajemniczo. Plakat z filmu Lokis sprzed 55 lat, gatunkowo określany romansem grozy z Małgorzatą Braunek i Gustawem Lutkiewiczem w rolach głównych oraz rysunkami Franciszka Starowiejskiego, aż zachęca, by film odszukać i obejrzeć.
To jest tak, że część z tych filmów jest mnie osobiście znana. Część mnie niezwykle korci z powodu szaty graficznej, jaką artysta zaproponował, czy interpretacji danego tytułu, jaką zaproponował wizualnie. Ten romans grozy po prostu chce mi się zobaczyć. Część z plakatów, tak jak wybierałam i właśnie o, to dobre, to dobre, łatwo mi było wybrać. Znam Dzień Szakala, który jest bardzo znanym po prostu takim thrillerem politycznym, ale na przykład właśnie Romans grozy jest mi zupełnie nieznany. Dziecięce filmy Bałwanek płynie do Afryki zupełnie jest mi nieznany i przy czym projekt Danki Bagińskiej jest tak uroczy, że myślę, że będzie tutaj cieszył po prostu oko najmłodszych naszych odwiedzających. No i może właśnie dotrzemy wtedy do samego filmu.
Wystawa czynna będzie do końca kwietnia w holu głównym Miejskiego Ośrodka Kultury.